Witajcie kochani ponownie na naszym kanale. Pojawiły się nowe pytania i dlatego pozwoliłem sobie zaprosić naszego ulubionego gościa jeszcze raz, abyśmy, abyśmy mogli znowu podyskutować na tematy kursowe. Tak więc witaj, Czarku, dzięki, że znalazłeś czas, żeby znowu, znowu porozmawiać o kursie. No i może bez, bez jakby przedłużania, mamy tu trzy pytania znowu od naszej słuchaczki czy widzki, pani Małgorzaty Sommer, i może od razu zadam pierwsze pytanie. Jeśli przebaczamy na co dzień to, co jest do przebaczenia, to kiedy można powiedzieć, że nasz umysł stał się prawidłowy?
Witam wszystkich. Mamy tutaj właśnie prima inter pares, czyli studentkę wyjątkowo aktywną, która zadaje dużo pytań i bardzo się cieszymy, bo w przeciwnym razie nie mielibyśmy pretekstów do tych spotkań online.
Tak właśnie.
<clears throat> Bo mówienie o... No.
Zadawajmy pytania.
I
Korzystajmy, prawda, że można porozmawiać o kursie.
słuchajcie, to nie jest kurs magii, tylko to jest kurs w charakterze. Kurs po angielsku to znaczy przedmiot, to jest przedmiot akademicki. Tu się studiuje, tu się zgłębia temat, tu się go rozkminia, a nie traktuje się magicznie, czy też w jakiś sposób rytualny, prawda, że jeżeli coś powiemy tajemniczą formułę, to w tym momencie, prawda, spotka nas cud, znajdziemy miejsce parkingowe albo wygramy milion w totolotka. To nie są cuda zgodnie z kursem cudów. No i wracając tutaj do pytań zadanych przez Małgosię, czyli tego pierwszego, jeżeli przebaczamy na co dzień to, co jest do przebaczenia, to czy umysł stał się prawidłowy? Otóż przede wszystkim chciałbym powiedzieć, i jest to napisane w objaśnieniach terminów kursowych, że nie jest to kurs zajmujący się ściśle terminologią i z, y, y, konkretnymi terminami. Dlatego, że taka terminologia może zawsze budzić pewne, pewne y, y, konflikty, czy też powiedzmy nieporozumienia. Także na ile dobrze rozumiemy te tematy, to widocznie na daną chwilę mamy je w ten sposób rozumieć. Dajmy Duchowi Świętemu, żeby nam później w miarę możliwości, prawda, nasze wewnętrzne obrony, psychologiczne obrony osłabił w ten sposób, żebyśmy poszli dalej i dostrzegli głębsze znaczenie, które się w stosunkowo prostych słowach kursu kryje. No więc może tutaj się posłużę kenowymi definicjami, co to jest. W moim przekładzie jest nieco inaczej. Nie umysł prawidłowy, tylko jest umysł słuszny i umysł niesłuszny. Natomiast w wydaniu Centrum jest umysł prawidłowy, umysł nieprawidłowy. Ale mniej więcej są to synonimy. I teraz tak, jeżeli chodzi o um, oba terminy, umysł słuszny i niesłuszny, dotyczą sytuacji postosobnieniowej, czyli w tym momencie, kiedy pojawiła się świadomość i zadaliśmy pierwsze pytanie, którego nigdy nie powinniśmy w zasadzie zadawać, kim jestem? I straciliśmy pewność tego, kim jesteśmy. Czyli tymi dwoma, a w zasadzie trzema składnikami umysłu, częściami umysłu, zostały one wytworzone wskutek naszego odosobnienia od Boga.
Oczywiście, które jest, które się wydaje, że jesteśmy osobni, bo nie jesteśmy osobni. Ale w tym momencie i tak jak powinniśmy myśleć. No więc Ken definiuje ten, tę umysłowość, czy też umysł słuszny, jako część naszych odosobnionych i rozszczepionych umysłów, która mieści Ducha Świętego, głos przebaczenia i rozsądku. Jesteśmy bezustannie proszeni, aby wybrać go zamiast niesłusznego myślenia, aby podążać za wskazówkami Ducha Świętego, a nie jego, i w ten sposób powrócić do jednego umysłu Chrystusa. Także to nie jest tak, że w wyniku przebaczenia nabierzemy prawidłowego umysłu, co najwyżej przebaczanie jest efektem korzystania z naszego prawidłowego, czy też słusznego umysłu, który jest siedzibą Ducha Świętego. Wymaga to od nas, od naszej, z naszej strony chęci tego słuchania, tak? Czyli po pierwsze uprzytomnienia sobie, że przeczytaliśmy te tysiąc dwieście stron i prawdopodobnie jesteśmy, mamy przeświadczenie, że istnieje inny, istnieje lepszy sposób, w jaki możemy reagować na to, co nas spotyka w sytuacji, z jakiej mamy do czynienia i relacje, w jakich się znajdujemy. Natomiast jeżeli chodzi o umysł niesłuszny, czy też nieprawidłowy, to jest to ta część naszych odosobnionych i rozszczepionych umysłów, która jest siedzibą ego, głosu, osobności, grzechu, winy, lęku i ataku. Jesteśmy również bezustannie proszeni o wybranie słusznego umysłu zamiast niesłusznego, który więzi nas coraz bardziej w świecie osobności. Także zarówno umysł niesłuszny, jak i słuszny, jak i tak zwany decydent mentalny, który znajduje się pomiędzy nimi i który jest mechanizmem dokonywania wyborów, powstał po powstaniu świadomości, tak? Po rozszczepieniu umysłu. I mamy do dyspozycji, mamy tutaj w kursie się dowiadujemy, że mamy coś takiego jak umysł, że możemy z niego korzystać i prawidłowym korzystaniem z niego jest słuchanie naszego słusznego umysłu, gdzie znajduje się odpowiedź zamiast problemu, w którym, czyli umysłu niesłusznego. Czy przeba- jeżeli przebaczamy na co dzień to, co jest do przebaczenia? Do przebaczenia, kochani, jest wszystko. Do przebaczenia są ładne kobiety, do przebaczenia są brzydkie kobiety. Dobrzy mężczyźni są do przebaczenia i niedobrzy mężczyźni też są do przebaczenia.
Myślę, że dla części osób to, co mówisz, też będzie okazją do przebaczenia.
Tak jest, kochani. Przebaczajcie wszystko wszystkim, Cezaremu Hubertowi też, przede wszystkim sobie, dlatego że jeżeli widzicie, że sytuacja wymaga przebaczenia, to znaczy czego? Że jest to albo wołanie o miłość, albo wyraz miłości. Z tym wołaniem o miłość, to kto jest tak naprawdę wołany o miłość? No w nondualizmie przecież nie ma tego brata na zewnątrz. Wyprojektowaliśmy go z tego, czego żeśmy nie chcieli. Ten świat uczyniliśmy w naszym przeświadczeniu z tego, czego nie chcemy. Wszystko, czego chcielibyś, chcieliśmy się pozbyć, ten cały śmietnik niesortowany, ekologicznie. Umieściliśmy to na zewnątrz i dziwimy się, że teraz się nakrada i nie możemy drzwi otworzyć, żeby ujrzeć, że jest światło na zewnątrz. A my sami żeśmy tam śmieci wyrzucali.
No tak.
I także, Małgoniu, to jest tak, że stale mamy do, do dyspozycji umysł słuszny, niesłuszny, ale gorąco polecam myślenie słusznym umysłem i przebaczanie, dlatego że to jest jedyne, co ma sens. To jest jedyne, co naprawdę przy odpowiednim treningu daje nam niesamowitą stabilność, pokój. Radość przyjdzie potem. Ale warto jest przebaczać wszystko. Aby mieć, dawaj wszystko wszystkim. Lekcja Ducha Świętego, prawda? Co to znaczy wszystko? Dawaj miłość wszystkim. A co to znaczy w warunkach ziemskich? Przebaczaj wszystko wszystkim, bo to, mój drogi, w ogóle nie miało miejsca. Nigdy się nie wydarzyło. Pamiętajmy, zawsze przebaczamy złudzenia. Nic rzeczywistego nie jest zagrożone, nie istnieje nic nierzeczywistego. I na tym polega pokój Boży. Pamiętajmy o tym.
Tak. No ja tylko jeszcze,
Myślę, że w tym wyczerpałem to, to odpowiedź na pytanie. Oczywiście być może, być może nie jesteś, Małgosiu, z tego do końca zadowolona, to proszę w takim razie o przebaczenie, ewentualnie dopytanie.
ja tylko dodam od siebie, że mnie się zawsze jakby przebywanie całkowicie w słusznym umyśle to chyba już jest taki bardziej oświecony krok, że to jest coś równoznaczne z oświeceniem. Natomiast nastąpi to chyba dopiero wtedy, kiedy ostatecznie no, odczynimy ego, tak jak jest ta analogia obierania cebuli, że jak odbierzesz jedną warstwę, to to nadal jest cebula, jak następną warstwę, no to jest trochę mniej, ale nadal jest cebula. I, i jak będziesz systematyczny i cały czas obierał tą cebulę, to w końcu dotrzesz do samego końca, kiedy już nie będzie warstw i, i cebula zniknie. I tak samo jest z ego, że trzeba przebaczać, czyli każde jakieś przebaczenie zdejmuje jedną warstwę tej yy, cebuli, tej, nie, tej ukrytej winy, która jest w naszym umyśle. I robimy to właśnie za pomocą yy, narzędzi, które daje nam słuszny umysł, czyli przebacz, przebaczenie. I dopiero od ten, nie, ten niesłuszny umysł to jest właśnie ta cebula, którą obieramy poprzez przebaczenie, aż do momentu, kiedy nie, nie będzie już nic, nic nie będzie zakłócało naszej wizji i wtedy będziemy w słusznym umyśle. Więc myślę, że to jest cel, do którego będziemy, czy powinniśmy dążyć, gdyż no, jest on fajny. Bo, Boży, Boży pokój i radość są moje, jak mówi kurs. Okej, to przejdźmy może do drugiego pytania, które też, które też jest na temat prawidłowego umysłu. Czy myślenie prawidłowym umysłem równa się szczęśliwy sen?
Happy dream.
Happy Dream. Happy Dream to ja bym raczej powiedział, że to jest coś takiego, że jesteśmy świadomi tego, że śnimy. Tak zwane lucid dreaming, tak? Czyli no nie sen na jawie, ale po prostu niejedno...
Znaczy to chyba to nie jest to. Szczęśliwy sen to o nim pisał Gary Renard, że w momencie, kiedy jakby bierzemy kurs na poważnie i bierzemy się za odczynianie ego, za przebaczanie wszystkiego i myślenie, raczej bycie, prawda, takim pozytywnym, czy też pełnym miłości w stosunku do, do świata i do ludzi na zewnątrz, którzy wydają się tam istnieć, to po, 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 po pewnym etapie czynienia tego systematycznie nasz, nasz sen stanie się jakby szczęśliwszy, czyli mniej nas będzie, mniej będzie lęku, mniej będzie niepokoju i tego, tego wszystkiego, co jest związane z ego. I będzie to spowodowane tym, że tego ego w nas będzie mniej, ponieważ będzie odczyniane, jakby ta cebula będzie obierana. Więc to, więc to chyba o to chodzi.
Słusznie. Bardzo, bardzo mi się podoba to, co powiedziałeś, aczkolwiek nie powinienem oczywiście oceniać. Natomiast zauważmy, że obieramy tą cebulę, obieramy, obieramy, cebula znikła, a ręce nadal śmierdzą. I to jest właśnie sytu- <laughs> sytuacja świata.
Ale nie będzie nam to przeszkadzać.
<laughs> O to chodzi, żeby pamiętać właśnie. Cebula znikła, ale mieliśmy z tym do czynienia, niemniej nie jest to ważne w tym momencie, przestaje dla nas być takie istotne. Pamiętajmy, że nie ma stopni trudności w cudach, tak? Czyli jeden nie jest ważniejszy od drugiego, ani trudniejszy od drugiego, wszystkie są dokładnie takie same, gdyż są wyrazami miłości. Pierwsza zasada kursu cudów nas tak uczy, prawda? Natomiast ja mimo wszystko obstaję przy tym, że jesteś, będzie, że będzie to takie śnienie na jawie. Kiedy będą się, niekiedy, niekiedy będziemy mieli w tym śnie do czynienia z sytuacjami, które, które są nieprzyjemne, bo póki trwa czas, to będziemy mieli z takimi sytuacjami do czynienia, niemniej nie będziemy ich brali na serio. Ja na przykład często mi się śnią jakieś tam dziwne rzeczy, które być może by pewnych kogoś tam, zwłaszcza małe dziecko, gdyby się przyśniło to małemu dziecku, napełniły lękiem. Niemniej ja zawsze mam świadomość, że to jest tylko sen. I, i myślę, że to jest ważne właśnie, żeby, żebyśmy trenowali się w myśleniu, że to, co widzimy, nie jest, rzeczy, nie jest rzeczywiste, że to, co myślimy, że to, co widzimy, jest efektem naszego wyboru, że to nie jest faktem. I w tym momencie będziemy mieli dobrą, mocną podstawę do tego, żeby wszystko przebaczać, dlatego że będziemy, to jest taki proces nieco autokatalityczny, czyli im więcej cudów, im więcej przeba- będziemy przebaczali, tym bardziej będziemy w tym wytrenowali i po prostu to, co kiedyś było dla nas trudne, będzie równie łatwe do przebaczenia jak jakaś błahostka.
Mhm. Czy będzie taka kula śnieżna przebaczania się robiła, tak?
Coś byś dodał jeszcze, Hubert, tutaj?
Dokładnie tak. O to chodzi, żeby to kula śnieżna była.
Lawina.
Przede wszystkim mówię, no to wymaga woli. Często jest tak, że w sytuacji, kiedy nam się y, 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 okoliczności są przyjemne, mamy tendencję o, o tym, żeby, do tego, żeby zapominać o tym, że mimo wszystko niebo jest czymś dużo większym niż to, co widzimy i co nam, co nam się podoba. I że nie warto jest rozmieniać się na drobne i podążać za, i osiągać mał, tylko małe cele, kiedy tak naprawdę jedynym celem, jaki jest, to co? Żebyśmy mieli stały pokój, radość, a nie, prawda, przeplatankę, raz, raz dziwne sytuacje, niedobre, bolesne, a raz takie, które, które, które nas napawa, napawają radością. Ostatecznie, co jest naszym powołaniem i co jest wolą naszego Ojca wobec nas? Abyśmy byli szczęśliwi. Myślę, że to jest takie samo powołanie ma każdy ziemski rodzic, a przynajmniej powinien mieć, żeby jego dziecko było szczęśliwe. To jest, to jest, to jest najważniejszy cel i pod tym względem Stworzyciel nie różni się od, od dobrego rodzica ziemskiego. I zagwarantował to nam, dając nam tak naprawdę wszystko. I naszą naturą jest radość. Bez zadawania pytań, bez świadomości, kim jestem, czym jestem, prawda, albo ci, gdzie się znajduję i jak to wszystko wygląda, tylko po prostu bycie sobą przez duże S. Bycie sobą to jest radość, bo dla radości zostaliśmy stworzeni.
No tak.
A że chwilowo przestaliśmy, zapomnieliśmy się śmiać i wzięliśmy wariacką ideę za rzeczywistość, no to już jest nasz wybór, ale Bóg, który nas miłuje, nie ingeruje w nasze wybory, zapewnił, że jesteśmy bezpieczni. Jak nam się znudzą głupie zabawy w piaskownicy, to wtedy wrócimy do Niego i będziemy się pospołu z Nim radowali.
Mm. Dzięki. Ja jeszcze tak.
Także czy myślenie prawidłowym umysłem równa się szczęśliwy sen? Dopóki, jeszcze jedna uwaga, dopóki trwa postrzeganie, to więc pamiętajmy, postrzeganie opiera się na różnicach. I będą sytuacje takie i owakie, ale zawsze pamiętajmy w sytuacji złej, że jest inny sposób patrzenia na to, jaki, że mogę to przebaczyć, że zamiast tego mogę widzieć pokój. Prawda? I to jest ogromna, to, czy to jest mało? No zastanówmy się, czy to jest mało. W każdej sytuacji, obojętne co by się działo, jeżeli zamiast, zamiast tego mógłbym widzieć pokój, albo Bóg nie stworzył tej choroby, więc nie jest ona rzeczywista. I jeżeli przypomnimy sobie jeszcze kilka akurat takich rzeczy, których, które żeśmy przeczytali w kursie, no to jesteśmy good to go, żeby iść dalej, żeby, żeby, żeby coraz właśnie ten, co to jest pokój? To jest brak różnic i brak konfliktu przede wszystkim. Jeżeli zintegrujemy te, jeżeli te wszystkie nasze naucza, nauki, to co, czego uczymy się w kursie, ulegnie integracji, to w tym momencie będziemy dysponowali niezachwianym pokojem, tak? A stąd już blisko do nieba.
No tak, dzięki. Ja jeszcze przypomniałem się, że Ken Wapnick mówił, że w zasadzie dobry student kursu to powinien czuć się szczęśliwy niezależnie od sytuacji, że i to może właśnie też jest jakby część odpowiedzi na to, że kiedy znamy prawdę, czyli jesteśmy w tym prawidłowym umyśle, tak jak to rzeczywiście wszystko jest, to wtedy wiemy, że cokolwiek się dzieje, to nie jest to realne. No i to nie, nic, nic złego się nie dzieje. Nawet kurs mówi takie w sumie szokujące rzeczy, że nawet zniszczenie ciała fizycznego dla, dla ludzi, prawda, jest oburzające. Natomiast kiedy pamiętamy, że dusz, duch czy umysł jest nieśmiertelny, to jednak trochę perspektywa się w tym momencie zmienia. Więc, więc ten, a jeszcze a propos pokoju, pokoju umysłu, to, to mi się przypomniał taki cytat z kursu, że właśnie pokój umysłu nie jest małym darem, że to jest, to nie jest mały dar, jest to bardzo duży dar.
Właśnie. Właśnie.
Okej, to mamy drugie pytanie.
Kochani, dodam w tym momencie, kró-, króciutko jeszcze dodam. Jeżeli chcemy mieć Maybacha, albo wielki dom, albo służących, albo nie wiem, dziesięć cyfr na koncie, to po co to wszystko jest tak naprawdę? Czemu to służy? No przecież nie po to, żeby był wielki dom, czy tego, tylko nam to coś daje. Co to nam daje? Poczucie stabilizacji, poczucie pokoju, tak? Cieszymy się tym. Oczywiście, jeżeli ktoś ma takie hobby, że ma Maybacha, czy nie wiem, jakieś Lambo, czy coś innego. No to, więc nie zapominajmy, że nie żyjemy dla Lambo, że nie żyjemy dla wielkiego domu, tylko że żyjemy po to, żeby się cieszyć. Bóg nam dał radość abstrakcyjną, radość tworzenia. Natomiast tutaj może upatrujemy, jeżeli będę miał Lambo, to będę szczęśliwy. Tutaj jest wszystko warunkowe. A jak nie będę miał Lambo, to będę nieszczęśliwy. Tu wszystko zależy, że tak powiem, od naszych, tego, co u-, uważamy za sukces, ewentualnie naszą porażkę, od naszych zdobyczy, tak? Ale ostatecznie, jeżeli wznosimy wielką cytadelę, prawda, zamek wielki, to po co? Czemu on służy? Obronie, po to, żeśmy się czuli spokojniejsi. Tymczasem, tymczasem rzeczywistość Boża i rzeczywistość w ogóle nikomu nie zagraża. W związku z tym zamek jest niepotrzebny, zbroja jest niepotrzebna, dziesięć cyfr na koncie nie są potrzebne, Maybach nie jest potrzebny, bo nam, do nas należy wszystko, do nas należy abstrakcyjna radość tworzenia.
Dobrze, to zostało nam trzecie pytanie, które brzmi. Czy możemy oczekiwać, że jeśli codziennie przebaczamy okoliczności, które chcemy przebaczyć, to z czasem okoliczności podlegające przebaczeniu będą coraz łagodniejsze?
No, bardzo ciekawe pytanie.
Czyli czy ego będzie nas mniej trenowało, jeśli będziemy w trakcie odczyniania? Będziemy je odczyniać.
Ja myślę, że tak. A jaka jest sytuacja, że tak powiem, no, materi- kurs jest materiałem do nauki. I na dodatek, co za niego się bierzemy, to tak jakbyśmy, byśmy, nie wiem, szli, po roku, czy tam po przerobieniu, po przeczytaniu, po przerobieniu lekcji, okazuje się, że ojej, ta książka to chyba, chyba tego nie przeczytałem, przeoczyłem, bo widzę głębiej, widzę więcej. A problemy nadal się, że tak powiem, w naszym życiu i trudne sytuacje, i trudne relacje, i trudne pytania pojawiają się. I to wygląda w sposób następujący. Jesteśmy na tej takiej e, krzywej uczenia się, tak? Mamy na niej wzloty i upadki. Niemniej to jest mniej więcej tak. Na pewno kurs matematyki zawarty w programie na, dla pierwszej klasy, dla pierwszoklasisty jest trudny i on się uczy. I w ósmej klasie jest to samo. Nie mówiąc o tym, że na studiach. Pójdziesz na studia i okazuje się, że znowu masz z, z jakimiś trudnymi zagadnieniami do czynienia. Niemniej, jeżeli jest w nas wola nauki, jeżeli jest w nas wiara, to się tego nauczymy. Czyli to jest nastawienie, przebaczę i będę widział to inaczej. Niestety, Małgosiu, nie ma gwarancji, że lekcje będą łatwiejsze. To wszystko zależy od twojego zaangażowania w proces przebaczenia. Jeżeli nauczysz się właśnie przebaczać i tego, że jest inny sposób reagowania na tę sytuację, to wtedy będzie łatwo. Natomiast jeżeli, jeżeli zapomnisz o tym, no to sytuacja będzie się wydawała bardzo, bardzo trudną. Można tutaj sparafrazować też powiedzenie z, z, z uporem cytowane przez tradycyjnych chrześcijan, mianowicie, że każdy dostaje krzyżyk na swoją miarę, tak? Jeden lżejszy bo by nie udźwignął, a drugi ciężkiego kloca, prawda, że się zatacza, ale, ale jakoś też idzie do przodu. I tak samo jest tutaj. Od prostszych działań w pierwszej klasie, czyli dodawania, odejmowania, rachowania, przechodzisz, Małgosiu, do rachunku różniczkowego i całkowego, później, nie wiem, do jakiejś matematyki bardzo złożonej i ciągle są, że tak powiem, w tym świecie dualizmu są wszelkie, wsze-, cały czas coraz to nowe problemy i coraz to nowe rzeczy do nauczenia się, dopóki do nas nie trafi to oto radosne rozwiązanie, jakie zasugerował Bóg, że jest jeden problem i jest jedno rozwiązanie i na ile jesteśmy <laughs> gotowi zaakceptować ten fakt, na tyle będziemy uwolnieni. Natomiast mnie, mnie też nadal się zdarzają trudne sytuacje w domu, O, ile razy mnie to pod, że tak powiem, strasznie nerwowo reaguje, tym bardziej, że sytuacja niekiedy wydaje się wynikać spod kontroli. No i czasem łapię się na tym, że oczywiście tak jak Jezus mądrze mówi w Kursie Cudów, ego mówi wpierw, jest zawsze w błędzie. No, ale po krótszej <laughs> lub dłuższej chwili przypominam sobie, że no i co, i to było z Ducha Świętego <laughs> czy z ego? No i oczywiście się pukam w głowę z roz, wewnętrznie z rozbawieniem. Muszę się kryć to moje rozbawienie wewnętrzne, bo inaczej żona by mi dała popalić, że nie traktuję tego tak na, <laughs> na serio tej całej sytuacji, bo żona ma nieco inne zapatrywania niż ja. Niemniej jest znakomitą nauczycielką przebaczania, ponieważ wyciąga dużo słabości, że tak powiem, z mojej strony, za które, za co jestem jej bardzo wdzięczni. Powiem wam, taki bardziej nieprzyjemny człowiek, <laughs> nie mówię, że moja żona taka jest, tym jest lepszy nauczycielem przebaczania. To jest dopiero mistrz nauczyciel, jak tam da tak pod kociołek, że aż nam para z uszu pójdzie, albo dym. Także Małgonia, nie ma, nie ma tutaj, no, nie ma tutaj żadnej gwarancji, bo życzę ci oczywiście, że...
Materiał do nauki.
A z drugiej strony, wiecie co, trudne lekcje, dzięki trudnym lekcjom uczymy się więcej. No, prosta lekcja, no to, to zaczynamy się nudzić i kwestionować. A po co w ogóle ta lekcja? Natomiast jak nas to coś, tak coś porządnie przyciśnie, no to wtedy ajwaj, <laughs> wracamy tam, prawda, do tego kursu, zaczynamy wetować i przez jakiś czas znowu żyjemy kursem, po czym zapominamy o kursie, prawda, i, tak, i taka amplituda, prawda, wzlotów i w cudzysłowie upadków, yy, prawda, yy, dokąd będzie trwało postrzeganie, będzie nas prześladować.
Tak.
Jeszcze tutaj jedna, jedno takie gdzieś zobaczyłem u Małgosi, aha, to odnosiło się w zasadzie do pierwszego pytania. Chciałbym tutaj wrócić, gdyż przygotowałem sobie dwa cytaty. Warto jest czytać objaśnienia terminów, których u mnie nie ma. Są w wydawnictwie Centrum. <laughs> Nie mogłem wydać objaśnień terminów, ponieważ, ponieważ nie zostały, że tak powiem, nie znalazły się w domenie publicznej. A znajdują się tam bardzo, bardzo ciekawe i pomocne informacje. Więc co się tyczy, jeżeli chodzi o ten umysł słuszny i niesłuszny, umysł może być słuszny bądź niesłuszny, zależnie od tego, którego głosu słucha. Umysłowość słuszna słucha Ducha Świętego. Przebacza świat i poprzez wizję Chrystusa zamiast niego widzi świat rzeczywisty. Jest to wizja ostateczna, ostateczne postrzeganie, stan, w którym Bóg sam czyni ostatni krok. Tu kończy się czas pospołu ze złudzeniami. Umysłowość niesłuszna w zamian słucha ego i snuje złudzenia, postrzegając grzech i usprawiedliwiając gniew, widząc winę, chorobę i śmierć jako rzeczywiste.
Zarówno ten świat, jak i świat rzeczywisty są złudzeniami, ponieważ umysłowość słuszna jedynie przeocza lub przebacza to, co się nigdy nie zdarzyło. Nie jest to zatem jednoumysłowość umysłu. Nie jest to jeszcze umysł Chrystusa. Nie jest to świat przebaczony. Nie widać tam jeszcze yy, tych trawników nieba, bo powiedzmy, że widok jakiegoś paskudztwa zastąpi ładny widoczek, niemniej brakuje temu jeszcze tej ostatecznej stabilności, abyśmy widzieli tylko i wyłącznie oblicze Chrystusa, czyli co? Świat przebaczony. Jeżeli na każdą sytuację, ano taką na przykład, że podszliśmy do Poncjusza Piłata, prawda, i za chwilę dowiemy się, że zostaniemy ukrzyżowani, bo, prawda, tak mówi prorocy. Czy też chcemy, że tak powiem, pokazać lekcję, że ciało nie jest istotne i nie odgrywa większej roli w komunikacji i że nic nie jest w stanie zakłócić komunikacji stworzonego stworzyciela ze stworzonym, no to w tym momencie, gdy będziemy tym mistrzem, to, to czy nas ukrzyżują tak naprawdę, czy nas pogłaszczą po głowie, nie będzie ważne. Ale to zobaczcie, ile mamy do nauczenia się w tym momencie, prawda? No bo taki gwóźdź wbijany w ciało na pewno jest nieco bardziej dotkliwy niż pogłaskanie po głowie.
Czar-, Czarku, nie strasz mi tu widzów, bo to tak sam, sam, sam Jezus w kursie mówi, że takie lek-, ekstremalne lekcje nie są już konieczne, ponieważ On je wykonał i pokazał, że to nie ma znaczenia.
Owszem, ale zobaczcie, co się dzieje za naszą, za naszą granicą, prawda?
Tak.
Te same paskudne sytuacje mają miejsce i chwilowo, no to jest cały właśnie ten kalejdoskop ego, że yy, zdarzają się dłuższe czasy pokoju, po czym natychmiast ktoś zaczyna przy tym kombinować z jakiegoś <laughs> powodu, bo się nic nie działo, nie? To trzeba coś, jakiś kryzysik jeden, prawda, albo jakąś wojenkę mniejszą lub większą. Takie zabawy w piaskowni, że tak powiem, na szachownicy, które, które, w które angażują się możni, że tak powiem, tego, tego świata. Oczywiście nikomu nie życzę, żeby miał, yy, yy, miał tego rodzaju doświadczenia bardzo, bardzo wymagające od niego mistrzowskiego poziomu. I z tym, że mówię, dla, dla umysłu oświeconego, który nie cierpi, ponieważ nie ma w nim winy, tak jak czytamy w kursie, to jakiekolwiek cierpienie nie jest możliwe. I w tym momencie cóż, no tak jak w tym właśnie śnieniu na jawie, śni nam się coś przykrego, ale nie traktujemy tego serio, tak? Przypominamy sobie o tym, że to jest tylko sen. Ale mówię, to wymaga wielkiego mistrzostwa. I na szczęście większość z nas nie będzie miało tak ekstremalnych pokus nieprawidłowego postrzegania siebie, tak?
Okej.
Rozładowałem atmosferę? Już się nie boicie? Nie ma się czego bać. Przecież temu, co rzeczywiste, nie zagraża nic.
No ja się, ja się boję troszkę mniej, więc chyba tak. <laughs>
<laughs> No.
Dobrze, to dzięki Czarku, dzięki za, za odpowiedź, za odpowiedzi na te pytania. Zapraszam wszystkich do komentowania i do, do lajkowania, a także do subskrypcji kanału. I będziemy starali się jak dalej dostarczać fajne treści kursowe, tak żeby można było trochę posłuchać na temat nondualizmu, na temat kursu i praktyki, ponieważ no, materiału jest chyba dosyć mało w internecie, więc, więc myślę, staramy się tu wypełnić tę lukę i, i dać jakiś fajny materiał na ten temat. Tak więc jeszcze raz dzięki Czarku za, za spotkanie, za wyjaśnienia.
Tak jest. To
No i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłości, wkrótce.
tak, jeszcze dodam tyle. To, jak to wyglądają te nasze spotkania e, wideo, e, zależy od was. Zadacie pytania, to będziemy na nie odpowiadali, będziemy poruszali te kwestie. Bardzo wam, kochani, dziękuję za uwagę i pozdrawiam cię, Hubercie, dziękuję za zaproszenie.
Z nami.
No i czekamy na dalsze, dalsze wasze pytania. Z Bogiem, kochani, pokoju i radości. Cześć.
Cześć, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia.
Cześć.